Relacje w biznesie to podstawa, dlatego po raz kolejny zorganizowaliśmy Before przed targami eHandlu. Chodź i zobacz, jak bawimy się wspólnie z naszymi partnerami.
Jestem partnerem Shopera już od 15 lat, ponad, więc no, myślę, że warto. Gdybym ja powiedział, że nie warto, to trochę skreśliłbym swoje życie, ale myślę, że główny chyba powód jest taki, że Shoper to przyszłość w Polsce. Wątpię, że wygryzie go jakaś platforma, a jako partner Shopera masz dostęp do App Store'a, masz dostęp do modyfikacji, masz duże możliwości, jeżeli chodzi o API, jeżeli chodzi o no generalnie wdrożenia u klientów, które mogą być zarówno małe dla małych klientów, jak i duże, dedykowanymi modułami i tak dalej, i tak dalej, aplikacjami. My akurat robimy aplikację w App Store, bardzo sobie to chwalimy, podoba nam się ten model biznesowy i na pewno będziemy działać z tym dalej.
Warto być partnerem Shopera, dlatego że są bardzo różnorodne projekty do wdrożenia, do realizacji i dużą satysfakcję później sprawia patrzenie na efekty. We współpracy z Shoperem cenię kontakt z ludźmi, z ekipą Shopera. Jest bardzo fajny, na bardzo wysokim poziomie i naprawdę podczas wdrożeń ta ekipa pomaga, a nie tylko jakby uczestniczy w realizacji tych projektów.
Wybrałem z trzech platform, na których pracowałem, właśnie Shopera, bo jest najbardziej prosty dla moich klientów, najłatwiejszy do integrowania i świetnie mi się na nim robi reklamę. Dużo możliwości to otwiera, między innymi zarabiania z programu partnerskiego, no ale zarazem nie krępuję się oferować licencji Shopera czy integracji, które tutaj są.
Cenimy sobie współpracę z Shoperem, ponieważ polecając naszym klientom współpracę z zaufanym dostawcą usługi e-commerce, jesteśmy pewni, że zostaną obsłużeni na najwyższym poziomie i będą usatysfakcjonowani, a ich biznes będzie dobrze prosperował, dzięki czemu wszystkie strony będą prosperowały dobrze, no i mamy tutaj do czynienia z sytuacją win-win dla wszystkich zainteresowanych. Bardzo cenimy sobie współpracę z Shoperem, ponieważ kultura organizacji i kultura pracy jest nam bardzo bliska, więc polecając Shopera naszym klientom, jesteśmy pewni, że zostaną oni obsłużeni na najwyższym poziomie i będą zadowoleni z usługi, którą Shoper oferuje.
Najważniejsze zmiany w oprogramowaniu Shoper chyba zachodzą obecnie, czyli jest to storefront. Myślę, że to jest to, czego większość klientów potrzebowała i z czego większość klientów będzie korzystać. I myślę też, że to też sprawi, że klienci nie będą szukać innych platform.
Dla nas najważniejsze zmiany, jakie obecnie następują, to bardziej storefront, bardziej rozwój technologii, bardziej właśnie konkurencyjność Shopera i to, że rozwija się pod względem samej technologii. Żeby wybrać taką jedną rzecz najciekawszą w storefroncie, no bo tych rzeczy jest sporo. Myślę, że taki jednym z głównych elementów jest na pewno jego szybkość. To, że generalnie strona ładuje się bardzo szybko, ma bardzo wysoki wynik w PageSpeed Insights i można powiedzieć, że no pod tym względem naprawdę bije konkurencję. Kolejną główną rzeczą jest jego kustomizowalność. To, że można właśnie robić różnorakie moduły, to, że deweloperzy Shopera są tu z nami i razem rozwijają tego storefronta, razem z nami, twórcami aplikacji. No i naprawdę można robić ciekawe rozwiązania.
Myślę, że cały program jest w tej chwili dużo fajniejszy i przyjaźniejszy do klienta. My wychodząc jako partnerzy, a nie resellerzy, również wyglądamy lepiej, dlatego że reseller kojarzy się jednak z osobą, która próbuje coś odsprzedać, cały czas sprzedać, przehandlować. Natomiast partner ma zupełnie inny wydźwięk, jest słowem zdecydowanie bardziej przyjaznym. Będąc partnerami niejako oferujemy pomoc i w taki sposób jesteśmy postrzegani, a nie jako osoby, które wyłącznie próbują coś sprzedać. A współpraca klienta, Shopera i partnerów to jest tak naprawdę współpraca trójstronna, z której każdy czerpie korzyści i myślę, że ta zmiana, zwłaszcza tej nazwy, jest bardzo trafiona i na pewno pomoże w nawiązywaniu lepszych relacji z klientami.
Generalnie lubię ludzi z Shopera. No i na pewno byłoby mi smutno, gdybyśmy przestali współpracować.
Kolejny szalony Before eHandlu za nami. Uff, coż to była za impreza. Mnóstwo ciekawych rozmów i pomysłów na rozwój naszego biznesu, bo gramy do jednej bramki. Ty też możesz imprezować z nami. Przeczytaj opis pod filmem i koniecznie dołącz do naszego programu partnerskiego. Salut!